A! Dodatkowe sprawdzanie, czy zamknąłem dobrze auto. Dzień dobry. Jest niedziela. Nie wiem, który. Drugi chyba? Trzeci? Trzeci listopada. W sumie i tak miałem nie mówić dat, więc czy to ważne? Ważne jest to, że muszę iść pod prysznic i że już jest dwunasta trzydzieści. Trochę mi zeszło z tym wstawaniem dzisiaj. Ale to wszystko dlatego, że wczoraj miałem w planach iść o trzeciej, nie? W ogóle masakra. Miałem w planach iść o trzeciej spać, ale niestety z Weroniką zaczęliśmy dyskutować na pewien poważny temat. I pomimo, iż nie zawsze się zgadzaliśmy, to potrafiliśmy sobie pewne rzeczy wyjaśnić. Nie do końca był to powód do kłótni, a raczej do normalnej rozmowy. Tymczasem ja idę pod shower. O Boże, odfruwam. A was zapraszam na kolejny odcinek. Czy tu jest otwarte? Jest. Pyk!
Can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. When I was a kid, my dad used to say, don't let anything stand in your way. Stand tall, think clear. Don't let them see you ain't to fear.
Wow. Wkłady do kuchenki. Idę do toalety. Powiem wam, że ceny za te wkłady do kuchenki to nie powalają. cztery euro za sztukę, ewentualnie tam chyba dwanaście. Coś za cztery, czyli trzy euro. W Polsce za cztery złote są chyba, czy za pięć. Muszę przyznać, że moja cierpliwość się skończyła i idę stąd w, w chołełę. Ktoś to kiedyś u nas mówił, jak był mały. W chołełę idę. Jest trzynasta. Ja mam dokładnie tysiąc czterdzieści kilometrów do celu. Nie będę stał tutaj pół dnia czekając na prysznic. Ło! Jakiś szalony ten wiatr. Mam co robić, wezmę sobie prysznic gdzieś na Hiszpanii. O, może na Badajoz zdążę. Nie, na Badajoz nie zdążę.
In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun.
Shooting at the demons in your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day. I'll be your rising sun. I was cold, you gave me warmth when no one did. I was,
W ogóle to wczoraj, jak kładłem się spać, strasznie nawalało mi całym busem. W prawo i lewo. Już się, przez, przez chwilę to się zacząłem bać, czy nie powinienem się inaczej ustawić, bo bujało strasznie. Wiatr był niesamowity. No i w sumie dzisiaj, dzisiaj jadąc przez Francję, tutaj w stronę, w stronę Hiszpanii, widzę tego efekty. Cała masa powalonych drzew, połamanych gałęzi, pourywanych różnych rzeczy. Niezła wichurka tu przeszła.
yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day. I'll be your rising sun.
Have you ever had the feeling that like there's no hope anymore? And then someone walks in in your life and just light it up, or more like fill it up.
Hu, hu, hu. Z piąteczki poproszę. Od Blue weszło dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Diesla weszło sto dziewięćdziesiąt siedem szesnaście. Ogólnie to idę sobie po wodę od razu, jak już tu jestem. Tu jest fajny kranior, można sobie wody nabrać. Potem z tym może być różnie. Strasznie sentyment mam do tej stacji. Jestem ciekaw, czy ktoś wie dlaczego. I to ona w ogóle nie dotyczy początków roadvloga. Jej zmienili szatę. Kiedyś to było szaro, buro i ponuro, tu jest teraz jest ładnie kolorowo. Natomiast y, zdjęcie, które zrobiłem, było w nowej szacie. Już, w tej, co teraz. O, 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 spokojnie. Tutaj też trochę wichurka przeszła, bo sporo tych liści leży wszędzie. Także powiało tutaj. Na pograni-, znaczy do tej pory wieje, nie wiem, czy było widać tam, nie wiem, czy dobrze złapało, ale fale na morzu są srogie. Opa. To jest zdecydowana zaleta nowego Mercedesa, że ja wsiadając nie muszę się martwić o kluczyki, gdzie je mam, gdzie je wsadziłem, w którą kieszeń. Tylko po prostu wsiadam do auta, wciskam przycisk i ono odpala. To jest naprawdę wygodne. Nie miałem z tym nigdy do czynienia i zawsze myślałem, że eee, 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 to taki bajer. Ale to jest naprawdę wygodne, zwłaszcza jak dużo wsiadacie i wysiadacie. Hej Mercedes. Mercedes.
Tak, proszę.
Nawiguj do Badajoz.
Brak dostępnych adresów dla tego wyboru.
Mercedes! Hej Mercedes! Mercedes! Hej Mercedes! Mercedes!
Tak, proszę.
Nawiguj do Badajoz!
Brak dostępnych adresów dla tego wyboru.
No i to jakbyście pytali, to i po hiszpańsku, i po polsku ona nie kuma, nie?
Crystal sky, crowded places, lonely faces, howling wind. In those eyes, desperation, hesitation for the wind. Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold.
E, Hyperlapsa nie wyłączam, bo tu jest po prostu, Jezus, tutaj zdjęcie takie siądzie, że to zaraz idzie na Instagrama. Zachwycony jestem. Eee, jadę dalej, ale musiałem się zatrzymać, żeby to zdjęcie zrobić. Po prostu musiałem, tylko wpuszczam teraz.
Day or night, there's no knowing where you're going, how and when. But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Ooh, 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 no, no.
I to jest właśnie to. Miałem być na dwudziestą trzecią w Badajoz. Pokazuje mi pierwsza w nocy, bo tak. O, tutaj sobie coś zjem. A tutaj sobie zrobię zdjęcia, tutaj zrobię sobie hyperlapsa, tutaj robię zdjęcie. I tak to się żyje powoli tutaj, sąsiedzie. <laughs> Nie ma tak zaparkować w ogóle bez sensu. No nie ma miejsc parkingowych. Idę zobaczyć, czy oni mają tu w ogóle prysznic. Jak nie mają, to będzie lipa.
O, o niebo lepiej. Muszę wam powiedzieć. No i tutaj deszcz też przyszedł. Bułkę sobie wziąłem. I to, że tu się nie da wyłączać świateł, jest naprawdę mech. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Halo, halo. Witam wszystkich z Badajoz. Powiem wam, że nie nagrywałem nic w Hiszpanii, bo w sumie nic się nie działo ciekawego. dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem.
Night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold, just like gold.
Eee, <laughs> nie dojechałem na miejsce. Zmyliło mnie w nocy i poszedłem spać. I w sumie to jest po siódmej. Ładnie widno tu jest w ogóle o tej porze. Ale to jest tak jakby ósma rano no, naszego polskiego czasu, więc zresztą po ósmej już. Eee, no ja mam jakieś czterdzieści kilometrów, także zaraz zrzucę to. Zrzucę drugie, mam dwa punkty w Lizbonie. Także no. Trzymajcie się ciepło. Wszystkim życzę tradycyjnie już miłego dnia, fajnego popołudnia, super wieczoru albo ekstra nocy. Tradycyjnie. I tradycyjnie już zakończam ten odcinek. Tradycyjnym już pyk!
Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons in your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day, I'll be your rising sun. I was cold, you gave me warmth when no one did. I was lost, you showed me love and how it feels.